Dzisiaj o trzecim mieszkaniu. Ale żeby powiedzieć o trzecim mieszkaniu, trzeba nieco przypomnieć dwa pozostałe, bo weekend mogły wylecieć, tak? A właściwie trzy przestrzenie, bo jeszcze jest to podwórko, ten zwierzyniec. Gdy ja będę mówił o mieszkaniach, to chciałbym też, żebyśmy mieli pewien common sense, żebyśmy mieli wspólne zrozumienie, jak ja mniej więcej sobie obrazuję to mieszkanie, te mieszkania, tę twierdzę wewnętrzną całą. Nie? Ja ją widzę na bazie okręgu. Tak, w centrum sala tronowa, w której chóry śpiewają królowi i dookoła coraz to większe kręgi i każdy ten krąg jest analogicznie, tak? Siódmym, szóstym, piątym, czwartym, trzecim, drugim, pierwszym i podwórkiem. Co za tym idzie, <clears throat> jakby wszystkie mieszkania ostatecznie cały czas w centrum mają Chrystusa. Wcześniejsze są jakby większe, bardziej obszerniejsze, być może też dłuższe do przechodzenia. Tak jak ksiądz Michał wspomniał, że Teresa w drugim mieszkaniu, sama się przyznaje, była 20 lat. Musimy sobie przypomnieć, co było przed. Pamiętacie, człowiek w grzechu, nie popełniający grzech, tylko człowiek w grzechu, który jeszcze w ogóle nie wszedł na drogę wiary. Jest jak na ten człowiek na podwórku, nie? Gdzie hasa z dzikimi zwierzętami. Potem wchodzi do pierwszego mieszkania, nie? Jak sobie pomyślicie o tym z perspektywy Teresy. Nie? Dzisiaj jak wchodzimy do ganku, to już jest tam ciepło, nie? Do wiatrołapu. Albo jest znacznie cieplej niż w zamkach warownych, w twierdzach, które ona znała. Gdy ona sobie wyobrażała pierwsze mieszkanie, to oczywiście tam jest cieplej niż na dworze, ale niewiele cieplej. Nie? Tam już trochę słychać chóry, które śpiewają królowi, ale <clears throat> jakby przez mgłę, jakby ze ściany. Nie?
Ale już nie ma dzikich zwierząt. Choć jest jeszcze dość mocna tęsknota do powrotu. Bo z drugiej strony wiecie, twierdza ma w sobie to, że jest twierdzą, że ma pewne ramy. Już nie jest dzikim podwórkiem, gdzie swawole jak chce. W końcu przechodzi do drugiego mieszkania. Zobaczcie, Teresa spędza tam 20 lat, nie? Tak jak było już wspomniane. Ona w ogóle bardzo, jak wynika z jej opisu, bardzo współczuje i współodczuwa tym, którzy w tym drugim mieszkaniu utknęli. Może przez swoją własną autopsję, a może przez po prostu jakiś dar współodczuwania z Chrystusem. Ale w końcu nadchodzi trzecie mieszkanie. Mieszkania tych, którzy już czują pewną więź religijną. W swoim życiu podjęli pewną decyzję i to jest jak najbardziej godne pochwały. Pewną decyzję, że chcą trwać przy swoim mistrzu, królu Chrystusie, nie? Chcą dołączyć do tej gwardii. Wiecie, no, trzecie mieszkanie to już jest przejście przez tak. Z zera do jedynki, z jedynki do dwójki, z dwójki do... To już są trzy przejścia. Nie? To już coś. Już level up. Nawet już jestem trochę otrzaskany, tak? Jestem przyzwyczajony, że przechodzę, przechodzę, przechodzę. Po trzykroć przeszedłem. Pierwsza pokusa. Mówimy do trzech razy szuka, nie? Coś jest w tej trójce. Pierwsza pokusa, do trzech to chyba już wszystko, nie? Już wystarczy. Już jestem i tak bardziej zaawansowany niż przeciętnie. Jeśli nawet wielka Teresa była przez 20 lat w drugim mieszkaniu, no to ja już jestem dalej. Nie? I wchodzi pycha. A pycha oszpeca tą komnatę, ale powoli. To pierwsze zagrożenie. Drugie zagrożenie, że może już nieco bardziej słychać ten śpiew. On nadal jest za ściany, ale ja już nieco słyszę. Jestem w stanie ten tekst już zrozumieć. On jest taki, wiecie, jeszcze taki niewyraźny, ale ja już coś tam wiem.
No właśnie. Bo wiecie, bo osoba w trzecim mieszkaniu to często jest osoba, która naprawdę już prowadzi jakieś życie duchowe. Czyta Pismo Święte, modli się. Teresa tego nie gani w żaden sposób. I oczywiście Teresa opisuje coś, co w jej czasach było włożone w przestrzeń duchową, ale dziś wiemy, że istnieje nawet takie zjawisko psychologiczne jak efekt Dunninga-Krugera. Nie wiem, czy znacie, to było dwóch takich psychologów, którzy badali skalę pewności siebie co do jakiejś wiedzy przy autentycznym czasie pracy nad tą wiedzą. Czyli jeżeli powiedzmy, że w punkcie 0 jest ktoś, kto nic nie wie, to w punkcie ostatnim jest jakiś profesor z jakiejś dziedziny, nie? I ciekawe zjawisko jest takie, że jak ktoś jest w punkcie 0, to potrafi się przyznać, że on nic na ten temat nie wie. Ale jak damy mu odrobinę wiedzy, nie wiem, przeczytał jedną książkę, albo obejrzał jeden filmik na YouTubie z żółtymi napisami o teorii spiskowej, to mu rośnie pewność wiedzy tak wysoko, że mu się wydaje, że wie wszystko w 100%. Wraz z wiekiem i dojrzewaniem człowiek widzi, jak wiele nie wie. Słynne sokratejskie wiem, że nic nie wiem. I zaczyna mu ta pewność opadać. Pokornieje. W momencie, w którym powiedzmy bada dziedzinę, staje się profesorem, zaczyna znowu tę pewność mieć. Ale co ciekawe, badania pokazują, że nawet najwybitniejszy profesor nie ma takiej pewności siebie i takiej pewności swojej wiedzy, jak ta osoba, która łyknęła troszeczkę z tej szklanki wiedzy. I to wiecie, i krzywa jest naprawdę zróżnicowana. Dlaczego? Bo ten, kto łyknie tylko trochę wiedzy i patrzy na nią z perspektywy bardzo wąskiej, nie widzi, czego nie wie. Jest przekonany, że nie tylko wie wszystko, ale że daje mu to jeszcze mandat, żeby pouczać innych. W pierwszym mieszkaniu te śpiewy anielskie były prawie nie do rozpoznania. W trzecim mieszkaniu już coś tam da się usłyszeć. I istnieje ryzyko, <clears throat> że osoba w trzecim mieszkaniu pomyśli, że to już wszystko. Że ona już rozpoznała świat. Że no ja znam wszystkie zwrotki tych refrenów anielskich.
I zacznie przez, nie wiem, przez ścianę głosić, nauczać, pouczać osoby w mieszkaniach niższych. Nie wiem, czy graliście kiedyś w dzieciństwo w głuchy telefon. Zdarzyło się? Wiecie, na czym polega ta gra. A graliście kiedyś z osobami, które miały wadę wymowy? To teraz wyobraźcie sobie, że taka osoba słyszy niewyraźnie zza ściany piosenkę, ma jeszcze wadę wymowy, bo jest dopiero w trzecim mieszkaniu. I jeszcze przez ścianę poucza ludzi z drugiego i pierwszego mieszkania. Jak myślicie, co usłyszą ci ludzie? Jak za tym iść? A osoba w trzecim mieszkaniu wkurza się i irytuje, że ci tamci nie chcą iść za nią, a ona tu takiego Boga doświadczyła. Rozumiecie? Taka jest mniej więcej charakterystyka postaci osoby w trzecim mieszkaniu, gdzie pamiętajcie, Teresa jest wobec nich, paradoksalnie, przed chwilą była mega wyrozumiała do osób w drugim mieszkaniu, a tutaj jakby zmienia się o 180 stopni i jakby staje jak do musztry. O tym, jak przejść ten etap trzeciego mieszkania, będzie jutro. Ale trochę postaciami biblijnymi, które pasują, są faryzeusze z dzisiejszej Ewangelii, nie? Że oni zaczynają pouczać Boga. Kurczę. Czy czujecie ciężar czegoś takiego? Bo co? Bo przeczytali Torę? Bo poustalali 615 przepisów? Gościu odpuszcza grzech. Uzdrawia człowieka. A oni mu mówią, że bluźni. Że mu nie wolno. Że za kogo on się uważa. I zobaczcie, że mówią to z pełnym przekonaniem. Jednego faryzeuszom nie można odmówić. Zaangażowania i gorliwości. Tylko że jak mówi stare polskie przyrzekadło, nadgorliwość gorsza od faszyzmu.
Ten brak pokory, który wywołuje w nas kapka wiedzy, kapka zaangażowania. I wiecie, najtrudniejsze jest to, że obiektywnie nie da się zaprzeczyć tego, że jest to pewien poziom zaangażowania duchowego. Tego nikt ci nie odbierze i Teresa też nie odbiera. To trzeba chwalić. Tak? Trzecie mieszkanie w twierdzy oczywiście, że jest lepsze niż dzicz. Ale znowu jest to etap. Etap, a nie cel końcowy. A jak zauważa święta, z dość dużym zatrwożeniem to mówi. Jest to etap, na którym kończy większość chrześcijan. Kończy swój rozwój duchowy. I żeby też nie było tak ciemno. Kochani, przez trzecie mieszkanie tak czy siak przejść trzeba. I wcale nie trzeba przejść najszybciej, jak się da. Różne zagrożenia, które na nim są, są zagrożeniami, które wynikają z naszej ułomności i pychy, ale które też są cenną lekcją. Nie? Że czasem potrzeba, żeby cię pycha kopnęła, nie powiem gdzie, bo nie wypada. Że czasem trzeba, wiecie, czasem trzeba przejść przez ten okres pyszałkowaty. Nie wiem, no, to pewnie rodzice nastolatek albo nastolatków by mogli powiedzieć więcej, ale im też się teraz wydaje, że wszystko już wiedzą i są już dorośli, nie? I każdemu z nas się wydawało, jak miałeś te 17 lat, to ci się wydaje, że powinieneś mieć już prawa wyborcze, prawo jazdy, wszystko wiesz, nie? A dopiero z życiem, z trudnościami, z jakimiś przeciwnościami losu zaczynasz opadać w tej pewności wiedzy. Natomiast nie chodzi o to, żeby mieć słabą pewność siebie. Nie chodzi o to, żeby też nic nie robić, nic nie mówić. Tak? To ja teraz jestem w trzecim mieszkaniu, to najlepiej, żebym w ogóle nic nie mówiła, nic ten, tylko tak pokornie przeczekała ten okres. No nie. Przeczekanie to nigdy nie jest rozwiązanie, jeśli chodzi o postęp życia duchowego. Ale powiem tak, jako wstęp do jutra, nie? Doceń to, gdzie jesteś, bo warte jest to docenienia. I szykuj się na coś, co w Kościele nazywamy drugim nawróceniem, bo ono jest naprawdę piękne. Drugim nawróceniem, które rozumie, że jest już w Chrystusie dla Chrystusa, a nie tylko dla swojej pozycji czy dla poczucia bycia lepszym.
Być może widzisz się w tym trzecim mieszkaniu, bo jak powiedziała Teresa, większość z nas często tam lubi ostać. I być może nawet teraz po tak siarczystej homilii, która no nieco palcem macha wobec takich osób, może się zaczynasz teraz lękać. Lęk niech nie będzie twoim doradcą. Inspiracja dobra i poszukiwanie tego, co wzniosłe, niech będzie przewodnikiem. Nie bój się pozwolić sobie na pewien etap niedojrzałości w swojej wierze, w swojej drodze do centrum, do tego koła. Każdy z nas musiał przejść okres nastoletni w życiu biologicznym. Dlaczego nie miałby tego okresu przechodzić w życiu duchowym?